Cześć, dzisiaj chciałam powiedzieć Wam o produktach, jakie pojawiły się w katalogu numer dziewięć w miniaturowych, podróżnych wersjach. Jest to bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które wyjeżdżają oraz bardzo dużo podróżują, ponieważ mogą zawsze zabrać i mieć przy sobie swoje ulubione produkty właśnie w takich małych, miniaturowych wersjach, które nie zajmują wiele miejsca w kosmetyczce. Mamy okres wakacyjny, dlatego też pojawia się więcej okazji do wyjazdów i podróży, więc ja już sobie skompletowałam wszystkie swoje ulubione produkty, których używam i które będę zabierała ze sobą na wszystkie wyjazdy. Podzieliłam te produkty na demakijaż oraz pielęgnację. Jeżeli chodzi o demakijaż, to mamy tutaj płyn micelarny, który bardzo fajnie oczyszcza, usuwa nawet wodoodporny makijaż, fajnie odświeża i koi skórę. Następnie mamy kolejny płyn do demakijażu, tym razem z olejkiem. Ja go używam wtedy, kiedy mam suchą skórę i potrzebuję ona nawilżenia. Jeżeli chodzi o oczyszczanie, to mamy tutaj odświeżający żel do mycia twarzy, który bardzo dobrze usuwa makijaż, głęboko oczyszcza i bardzo fajnie matuje skórę. A w tle przed chwileczką słyszeliście głos mojego kota, który panicznie boi się nadchodzącej burzy. A wracając do naszego oczyszczania, to mamy tutaj peeling micelarny do twarzy. On ma bardzo fajną żelową formułę z takimi bardzo drobniutkimi cząsteczkami, które delikatnie peelingują skórę. Teraz jeżeli chodzi o taką regenerację, przywrócenie blasku, wzmocnienie i wygładzenie skóry, to mamy tutaj głęboko regenerujący krem, maskę do twarzy na noc z technologią Hyaluronic trzy X. Według mnie rewelacyjny jest ten produkt, super się u mnie sprawdza. W ogóle lubię bardzo tą serię Anew Clinical i uważam, że jest ona jedną z lepszych, jeśli chodzi o Anew. Ten krem rewelacyjnie bardzo szybko przywraca odpowiedni poziom nawilżenia naszej skórze, a dzięki temu właśnie ona odzyskuje taki młodzieńczy blask. Jest naprawdę bardzo fajnie wygładzona i widać, że jest wzmocniona. I kolejny mój ulubieniec i must have mojej pielęgnacji, a jest to rozświetlające, odmładzające serum do twarzy z dziesięcioprocentową witaminą C. Wyrównuje koloryt skóry, wygładza i przywraca jej zdrowy blask. Jeżeli chodzi o nawilżenie zarówno twarzy, jak i całego ciała, to super się u mnie sprawdza intensywnie regenerujący krem do ciała, twarzy i rąk z olejkiem kokosowym. Bardzo dobrze nawilża skórę i nadaje jej takiej fajnej miękkości. Takie produkty w wersjach mini polecam zamówić nie tylko osobom, które je używają, lubią i chcą zabierać właśnie takie produkty w wersjach mini na wyjazdy, ale również polecam je osobom, które jeszcze ich nie używały, a chcą je wypróbować. Avon w swojej ofercie posiada wiele próbek, ale nie wszystkich produktów. Z pewnością nie ma w nich płynów micelarnych czy żeli.
Dlatego takie produkty w wersjach mini będą bardzo fajne do testowania, ponieważ w próbkach wiadomo, tego produktu jest mało. No a tutaj mamy już konkretną jego ilość, która pozwoli nam na dłuższe testowanie tego produktu i rzetelne sprawdzenie oraz ocenę, czy ten produkt nam służy, czy ten produkt się u nas sprawdził i czy po prostu warto go zamówić. W obecnie obowiązującym katalogu numer dziewięć jest bardzo fajna oferta, w której jeśli kupicie trzy dowolne produkty ze stron sto dziewięćdziesiąt dwa sto dziewięćdziesiąt trzy, a na tych stronach znajdują się między innymi właśnie te produkty w mini wersjach, to możecie sobie zamówić wakacyjną kosmetyczkę w cenie pięciu złotych. Kosmetyczka prezentuje się w ten sposób, jest naprawdę bardzo fajna, bo przejrzysta. Ja najbardziej lubię właśnie takie kosmetyczki, ponieważ widzę, co w niej mam i przede wszystkim nie mam problemu, e, nigdy z wyciągnięciem produktu, który potrzebuję. Kosmetyczka prezentuje się w ten sposób, jest naprawdę bardzo fajna, bo przejrzysta. Ja najbardziej lubię właśnie takie kosmetyczki, ponieważ widzę, co w niej mam i przede wszystkim nie mam problemu, e, nigdy z wyciągnięciem produktu, który potrzebuję. Jak widzicie, wszystkie produkty w mini wersjach się do niej zmieściły. Jest jeszcze nawet troszeczkę miejsca, żeby coś tutaj dołożyć. Ta kosmetyczka jest dość wysoka, dlatego też spokojnie zmieścicie do niej jakieś większe gabarytowo kosmetyki, takie jak żele, odżywki, balsamy czy też szampony do włosów. Więc jak już widzicie, ja już swoją kosmetyczkę na wyjazdy mam przygotowaną, zawsze sobie ją odkładam w jedno miejsce w półce, dzięki czemu w szaleństwie pakowania nie muszę już pamiętać o takich podstawowych produktach do pielęgnacji. Jest to naprawdę bardzo wygodne i ułatwiające życie, a życie trzeba sobie ułatwiać.